Hej, cześć! Ja jestem Radochna, a to kolejny odcinek z challenge'ów w Simsach czwórce. Dokładnie tak. E, działamy cały czas na tym polu, bez zastanowienia i bez wszystkiego i tak dalej. No dobra. I teraz tak, co jest dzisiejszym planem? No to dzisiaj będziemy się... Trzymasz noga na minusie? Czemu? Malcolma masz na minusie. A, spokojnie, spokojnie, wszystko jest dobrze. Niedobrze, właśnie niedobrze jest. Kurczę. Biedne jest smutne, bo głodne. O, głodne, a ty nie, ty jesteś Antonia, tak? Antonia, Antonina. Michałek. Kim jak to ciasteczko, nie, bato, nie batonik, tylko cukierek Michałek, taki słodki Michałeczek. Idziesz obudzić matkę, dobra, tak zaraz wstaję. Ty masz coś, y, otwórz, masz coś w tym? A nic, musisz zrobić jedzenie też dla tego małego dzieciaczka. I trzy kantoście masz będą. Dobra, przestań ry rykować. Go, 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 go. Ty to, kochana moja, możesz sama? Możesz sama? No, możesz sama, no i gites majones, dawaj. Trzymasz w ręku nic. A, wypij. Możesz wiesz, że możesz pić i robić siku jednocześnie. Chyba nie wiesz jeszcze tego. A ten dzieciaczek teraz psuje mi tu książkę. Zjada książkę. No co za niesamowite dzieci. Dobra. Tylko nie spal, proszę cię, proszę cię. Please. Dobra, teraz ty sobie weźmiesz porcję, bo jesteś głodny. Tylko się nie popatrz, dzieciaczku. Dobrze. A ty musisz posprzątać, bo jest syfek. Mhm, jest mocny syfek. To jaka piękna, zobaczcie. No nie, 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 nie. Już sama to robi. Go, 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 go. Tylko zdążysz, zdążysz, zdążysz. Wierzę w ciebie, zdążysz. Zdążyłaś. Tylko nie wylej tam do końca tą. Aha, nie mamy hajsu. Wanna jest w salonie. Dobra, wiem już, co tu się dzieje. Już sobie przypomniałam całą historię z tym związaną. Yy, no dobra. Trzeba zaprosić Malcolma. Ten się nauczył patrząc na nią? <laughs> W ogóle o to było. Czemu to jest... Aha. Wyczyść to. Sprzątnij, dobrze, pięknie, wszystko elegancko. A ty nie zjadłeś tego, nie? Masz to zjeść do końca. Raz, dwa, trzy. Potem sobie pogadasz z, ze siostrzyczką, ale góra naczyń, masakra. A sobie smy, smy, smyki dwa gadają. No siema. Siema, nara.
<laughs> A ty co tam? Go, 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 go. Łup, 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 łup. Jest kamelina. Dobra, teraz nieważne. Teraz sprzątniesz, tam skorzystasz, wykąpiesz się. Aha, jeszcze zmęczona jesteś. To tu mamy skamelina. Umiesz, nie, umiem jeszcze tego w świecie. Oszalałaś? Ty masz to wyłupać. Aha, zamknięto to sobie, sobie tak, no. Gdybyś wygrała w totka, to by było fajnie. Tak to, mm, słabo. No. Zabawa. To zaraz ci zabawę zapewnimy, ja ci to gwarantuję. Oczywiście, przyjdź, przyjdź, ale musisz wziąć prysznic jeszcze, nie? Bo nie będziesz taka pędząco, waląco chodziła, nie? On jest, wygląda jak nastolatek trochę, taki eh. No jest młodzik, wygląda jak taki młodzik. Czemu się z nim po, poznaj? To tutaj o zawód. Dzieci już cię lubią. O gotowaniu. Jak to pełną zadać? Czy jeszcze tylko tyle można robić? Mhm. Dobra, go, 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 go. Ile to można się kąpać? Nie, to weź, skończ. Skończ ten prysznic, raz, dwa, trzy. Wow, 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 wow.
Dag dag.
Wow, aż tak się przy... wyskoczyła z prysznica, że nie zdążyła się <laughs> ubrać.
Quimble.
Plotkuj. Yy, ty, ty, ty. Oj, zainteresowanie. Czemu nie swój?
Oh.
Czemu nie swój? Czemu jesteś nie swój? Bo co? Bo dzieci?
Hibine.
On to chyba nas nie lubi.
Kiss him. Oh.
Ale pan Maślanka, wiecie, który to jest?
Arg.
Ten, który łowił ryby wtedy. I trzeba tutaj... Kto to jest? Marek ma żonę. Na sto procent. To jest ten, który nie, nie lubi. To jest y, gwiazda Judith. To jest pani listonoszka. To jest kobieta. Kobieta tego nie da rady zrobić. Jak bardzo bym chciała, tak się nie da. Jest bezrobotny, nice. A przychodzi taki stypa straszna, coś. Ty się źle czujesz też z nim będąc. W ogóle śmieszkujcie sobie trochę, zabawne.
Iroquois.
Brykaj.
Hibine.
Tak szybko przyszedł.
Kiss him.
Opowiedz dowcip o mimach.
Tway.
Opowiedz śmieszną historię. Trzeba cię trochę rozweselić. A to jest syf. Nie gadaj z dzieciakiem. W ogóle przestań tego dzieciaka obgadywać. Nie, to nie pyknie. Jest snobem, no. <laughs> Normalne.
Yarba.
Chyba że spróbujemy z grubej rury, a to wątpię, że to przejdzie. Nie, dobra, to sobie pobuszuję jak buszujący w polu, dobra. Mm, y, o, tu ktoś to nie, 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 to nie nasza partia. A tu? To nasz rower, a tu?
A to ten czarnoskóry, tak? Kolega? Ten, on ma żonę chyba też. Albo zajęty, albo niedostępny. I jak tutaj grać? I sobie poszedł. Dobrze, już. Nieważne. Czemu ty jesteś smutny? Bo słoneczko? Bo gorąco. Wiesz co? Jedzenie. Wymagane wysokie krzesełko. Nie. Wiesz co? Weź sobie kawałek. O, i zjedz. A potem możesz iść spać w sumie. Te dzieci się pocą? Nie mają tu klimy? Oni wszyscy się pocą. Nie, on się poci tylko. Jest nie swój. Niam, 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 niam. Czemu ty się drzemiesz? Powinnaś iść spać jak człowiek, a nie kurczę drzemiesz. Bum, bum, bum. O, idzie taka spódniczka. Spódniczka. Wiedziałam, teraz jest faza na kobiety, bo tak, w sensie tak mają, że albo wszyscy faceci wchodzą, albo wszystkie kobiety. Niesamowite. Dobra. Tu idzie kobieta. Zawsze biorę go za faceta, nie wiem. Czemu Mortimer? Kurde, Mortimer to jest jednak dobra partia. Idziemy, wstawaj. Mortimer to jest jednak chyba nasza ostatnia nadzieja. Mm, a ten się skraszował. Czekam aż oni te, czekam aż te harcerzyki urosną, to wtedy będzie uuu, żniwa będą wtedy po prostu. Jak te harcerze urosną. Naprawdę. Ci harcerze. Biegnie dalej Mortimer, zobaczcie jak ciśnie. Chętkę ma na Klotyldę. A ty co, ty minęłaś się z nim? Co ty? Klocia, halo. Co ty gadasz? Wróć do domu, on jest u ciebie w domu jak coś. Go, go, go. Już coś. A ty co? A ty kto? Marek Maliniak, ty chyba masz żonę, nie? Ja cię chyba w ogóle nie znam. Kolego, stój, zostaw. <laughs> I dwoje tacy zmęczeni.
Dag dag? Dag dag.
Uh, Amsum.
E, poznaj.
Fredoy Narble. Havershay.
E, plot, plotkuj i wiesz co, od razu pójdziemy, zapytamy cię, czy jesteś...
Siguna Teebs. Bayiba Doyim. Frispa Krosh.
Nie, nie flirtuj, tylko zapytaj go, czy ma żonę, bo on pewnie ma żonę.
Muska Plabo and Trebe.
No siema, gdzie Mortimer?
Sawabi.
Nie mówcie, że uciekł. Nie no, oczywiście się rozgościł. Of course.
Chifoon.
Siema, no coś się jest małżeństwem, wiedziałam. Ten też, ten też. Tego maślanka, ten maślanka, nie wiem, czy on żyje jeszcze, bo on taki starzec. No starzec, no.
Mortimer, jesteś dobrym kandydatem na męża, ja ci to mówię. Jesteś bardzo dobrym kandydatem na męża, Boże, nie będziemy mieć mężów. Na męża, na ojca naszego dziecka przyszłego, wiesz?
Flurbus.
No tak, oczywiście, że tak.
Hinaruja Sapa, Xin Klabu.
Poplotkujemy, wszystko będzie przyjemnie.
Surfy, Firepardu, Gisna Plush, Vips Wabitabe, Tharb Fenig, Sepade Bana.
Mm, rozmawiamy sobie, jak minął dzień. Yy, nie będę pytała cię, czy jesteś w związku, bo wiem, że jesteś w związku.
Oh, Pritza!
Idź spać, laleczko.
Wasinex!
Ty tam ten, uwaga, aha, uwaga masz. No, dobra, spaj, śpij, spaj. Śpij, spaj, śpij. Ty, ty, udało się sflirtować go? Nie. Zostaw to. Czemu jesz? Jak ja ci nie pozwalam jesz, jeść.
Embrace.
Oh.
Nie? Mm.
Uh, soup.
No nie, dlaczego?
Oh.
Czemu oni wszyscy tacy... Nie, to że nie lubią rudych. Rudych pewnie. Ten to, ten to jest nasz już. Ten. Ty. A ta jest nie nasza, ale nieważne. Y, y. O, o. Ta pani, która jest bardzo do nas podobna. I ona całe życie chodzi tak. On całe życie wchodzi w ciąży. Tak, telefon. Sorry za es em eska. <laughs> Yy, mam nadzieję, że nie było słychać, ale pewnie było. Dajcie mi męża. Faceta. Mm. Okej. Okay. Ten, ten. Hmm. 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 Ten, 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 ten. Robimy tutaj taki sąsiedzki monitoring. Znowu cię wziąłem za faceta, wybacz. Szkoda, że tamtego nie zagadaliśmy do niego, do tego, jak on tam. No, czekam, aż on dorośnie. Kiedy on będzie dorosły, no. Ile można być nastolatkiem? No dobra, idź, idź. W ogóle, czemu ty śpisz tak dziwnie? Śpij normalnie, proszę cię, jeszcze z drugiej strony. Co ty robisz? Aha, wy... zniknął. Okej. To, to, to nie znajdziemy tego nigdy. Ukochanego... Ukochanego ojca. Nigdy. No nie wiem, to, to jest normalne. To. Tutaj idzie ten, ten koleś. To jest nasz dobry kumpel w sumie. Może by się zgodził? Obejmij go i zacznijmy się. Dobra, ty się nie wkurzaj, spięta jesteś, wiem, bo masz rozrywkę niską. Z kobieta. Go, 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 go. To jest tyle kobiet. Czemu nie flirciarski? No to oczywiście, że flirtujemy. Dawaj, go. Czemu ty jesteś taki a, niedobry dla mnie? Dobra, idź już. Nie lubię cię. Nie jesteś naszym przyjacielem już. Dlaczego? Dlaczego nam to robisz? Dlaczego nam to robisz?
Aha, to jest ten. Harcerz. A to? A to jest też harcerz. Nie, to jest mąż tego... Tamtego. No, nieważne. Dobra. To ty idź spać, bo to już... Może jak będziesz wypoczęta, coś ci się trafi, nie? Danuta Maślanka, aha, nastolatka, to dziecko chyba naszego pana Maślanki. Tak think so w sumie, bo P na sto procent to jest dziecko, no bo tak, no bo tak. Tam, taram, tam. Tutaj idzie ten, który tam na kosza. To jest, powiem wam, mamy już haha, trzynaście minut odcinka, tu się nic nie dzieje. Zawiało nudą. Emocje jak na grzybach. Normalnie dobrze, nie starasz się chyba już, co? Już ci się odechciało, laska. Czekaj, tu jest głodny i się ten, ten. Dobra. Jest głodny. Okej. Odłóż. Ile porcji? Trzy, damy radę. Idealnie. Go. Co najpierw może toaleta? Tak, tak, koniecznie. Potem... O, te dzieci ci śmierdzą w ogóle. Jak chcesz mieć kolejne dziecko, to się tym nie umiesz zająć. Zjedz. I zjedz. I wszyscy będą szczęśliwi, zrobione jedzenie, jedzenie za, zrobione. Go, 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 go. Smaczne, smaczne. No i dobra. I szczęśliwi wszyscy. Wcinaj, wcinaj, dzieciaczku. A sobie siadła na podłodze. Jaka słodziatka. Słodziatka. Słodzinka, słodkie dziecko. Dobra, nie warto. Słodziatka też może być. Eee. Mm. A tu jeszcze wszyscy śpią chyba. Chyba tak. No bo jest szósta rano, już powinni chodzić. Otworzył się kram. A tu idzie kobieta. Czo. Czo to? To jest czo. Ha, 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 ha. Czo, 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 ta czo. <laughs> Dobra, tak, to dopóki możemy, to skorzystasz z toalety, ja cię nauczę. Chodź, Michał. Michał. Go, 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 go. Y. A tu idzie dziecko. Tu idzie ten maliniak. Wszystkich, ale wszystkich znam mężczyzn już tutaj w okolicy. Wszystkich facetów kojarzę. Kobiety może niekoniecznie, bo nie mam z nimi takiego kontaktu. Ale normalnie facetów to kojarzę. Jak to jest jeszcze jakiś sposób, żeby znaleźć faceta w Simsach? Oprócz, no, chodzenia za nim i szpiegowania i tak dalej. Jest jeszcze jakiś sposób?
Alfonso.
Higiena tutaj widzę.
Naya Blue.
Tam, taram, tam. O! Harcerz, który jest nastolatkiem. Ty jesteś... Nie, ty jesteś... Lata w ogóle, to jest kobieta, dobra. Nieważne.
Kobieta. Uwielbiam. Uwielbiam Sims. Co ty się źle czujesz? Jesteś bardzo spięta. Wykąp. Nie, nie, nie. Wykąp te, tę, a potem tego. Udało się, udało się. Udało się, udało się. Wykąpię. Mhm. Ja posprzątam, niech ci będzie posprzątam, zrobię to dla za ciebie już. Przestań. Już przestań, bo ty zjedz batona, bo marudzisz. Hop. Pięknie. A potem wykąp naszego juniora. To jest Caliente. To jest ten taki, co tam ten? To jest ten, wiadomo. E, to, to jest ten brand. To pamiętam. No dobra, czyli co, emocje jak na grzybach, nie? Co to jest jakaś... A ta Danuta Maliniak. Ten kolejny mąż. Mm, co? Ja taki mam pomysł. Tak, wykąp tego. Wykąp go. A potem y, weźmiesz, sama się wykąpiesz i pójdziesz łowić ryby. Na pewno jakiś facet przyjdzie, jak będziesz łowić ryby. Najlepszy... A, nie. Już cię nie lubię. Hmm. To jest... Maliniak? Tak. Widzicie, jaki mam dobry wzrok? Tak. No nie, tak dobrze to nie ma. Super. Aha, to są puste domki. A, to są te jeże. Wykąp go, wykąp się. Czemu ty rozwalasz? Przestań. Nie wiem, zrób coś ze sobą, pobaw się, układaj, dobra. A ty potem idziesz na ryby. A wędkuj z kim masz wędkować? Z żubrem albo Joffreyem, dobra. Nieważne. Bo jest, albo przyszedł żubr, a tu przyszedł Sebastian, który też jest naszym mężem. Mężem, umownym mężem, oczywiście o tym mówię. Kim ty jesteś, człowiek? A, Joffrey. Kobieta, a ty jesteś kobietą. A ty jesteś Elżbietą. Nie chcemy. No, we don't. We won't, we don't. Ten jest... Tan, taran, tan. Dobrze, nice, nice, nice. Go, go, go. Jeszcze ile masz szans? Masz minutę, dwie max, bo to już przesadzasz. Co to jest?
Aha, się dowiedziałam. To ty chodzisz w kółko. Ej, ktoś ma jakiegoś hinta, czy jak ja mogę znaleźć sima konkretnego, a nie jakiegoś randoma z, z ulicy, to bym była wdzięczna za info. Serio. Bo tutaj nie ma wody na pustyni. Serio. Albo nie mili, albo w ogóle nie chodzą tutaj, tu w mojej okolicy. Mm, mm, mm. Okay. Nikt nie przyjdzie połowić ryb. Przynajmniej sobie ten zabawę podniesiesz. No dobra, to, to by było na tyle. Malcolm Landgrab okazał się być snobem. E, no. Tyle. A miałam takie duże szanse, że będzie dzieciaczek. Takie, znaczy, Klotyla za małe umiejętności było łowić ryb. Dobra, łów, nie przejmuj się, łów. Łów, łów. Who let the dogs out? Woof, woof, woof. <laughs> Sorry, przepraszam. Przepraszam, bo za to. Kto ogląda mnie w tym momencie, proszę łów, łów dać w komentarzu, to będę wiedziała, że to przeszło do, do szerszej, od szerszej, od szerszej liczby odbiorców. Już skończyłaś? Dobra, spać. Ja kończę y, odcinek, bo no emocje jak na grzybach, dosłownie, ty tam, co tam. Ojojojoj. Ojojojoj. Co ty, kochanie? Stój, pry, pry. Gdzie ciśniesz, koleżko? Co ty to? Siema. Siema. Gdzie idziesz? Mogę wiedzieć, gdzie idziesz? Kolego? No patrzcie, jaki banan. Jaki banan. Siemano, gdzie idziesz? Oho. No dobra, idziemy w drugą stronę, dobra. Ej, co on taki? A, przyszedł porozwalać mi. No dzięki. Dzięki. Fajnie, fajnie, nice, nice. Coś tu jeszcze do zebrania? O, masz to do zebrania. Czemu się źle czuję? To jest śpiąca, to nie jest głodny dzieciak. Zanim zginie śmiercią tragiczną to dziecko, to może bym nakarmiła je, co? To jest feng shui. W ogóle, a nie, jednak było. To jest kobieta. Eee, Okej. Okay. Eee, jeszcze ostatnia rundka, przejrzę się z ludźmi. Twarzą w twarz, face into the face. W ogóle nie, nie było po polsku. Znaczy po polsku, no nie było po polsku, w ogóle to nie było poprawną. Nie wiem, czy to ja mówiłam po angielsku chyba, tak? <laughs> Żartuję, ściemniam, ściemniam. Ściemniaczka, jestem pierwsza klasa.
Dobra. O, tu możesz coś wykopać też, jak coś. No dobrze. To ja się z wami żegnam. No chyba to, bo to takie, to takie, no takie trochę, ach. Jestem wkurzona mocno. Mm. Czekam, aż tylko dorosną te dzieci. Nie moje, tylko te nastolatki będą dorosłymi i tyle. To do następnego odcinka i trzymajcie się. Cześć! Pa!